Cześć drodzy, chcielibyśmy Was powitać w palarni kawy Speciality HAYB w Warszawie. Ja nazywam się Wiktor Borowski, jestem właścicielem. Ze mną siedzi
Dawid Zadara, head roaster.
który pali u nas kawy. No i chcielibyśmy Wam dzisiaj co nieco opowiedzieć o tym, co tu robimy, co jest dla nas ważne, pokazać, jak pracujemy i trochę się przedstawić. W biznesie kawowym jesteśmy wraz z moim wspólnikiem, który prywatnie jest moim tatą, od 2011 roku. Natomiast nasza pierwsza palarnia powstała w 2016 roku i z początku nazywaliśmy się Coffee Republic, jak może niektórzy pamiętają. Natomiast w 2018 roku zmieniliśmy nazwę na HAYB Specialty Coffee, co znaczy How are you brewing? I takie pytanie zadajemy sobie każdego dnia. Teraz HAYB tworzy około 25 osób. Mówię około, bo cały czas ta liczba fluktuuje i raczej idzie do góry. Mamy duży dział produkcyjny, który tworzy trzech roasterów. Jeden z nich jest tutaj obok mnie. Mamy duży dział sprzedaży, dział marketingu. Jak pewnie zauważyliście, lubimy się z Wami bardzo mocno komunikować, rozmawiać z Wami, wsłuchiwać się tego, co potrzebujecie, prezentować to, co mamy do powiedzenia. Oczywiście marketing marketingiem, komunikacja komunikacją, ale tak naprawdę od początku najważniejsza dla nas była jakość i dalej tak jest. I możliwość oferowania bardzo, bardzo szerokiej gamy produktów, takiej, który każdy znajdzie coś dla siebie.
W kawie jestem od dawna, myślę, że za niedługo stuknie mi dekada. W HAYBie jestem od 4 lat i sukcesywnie zajmuję się coraz bardziej rzeczami związanymi z jakością kawy. Już nie tylko samym paleniem. W paleniu pomaga mi jeszcze dwóch kolegów, Marek i Fryderyk. To, co mnie najbardziej kręci tutaj w HAYBie, to nasza zmienność oferty, bo kaw pod filtr, czyli tak zwanych singli, mamy bardzo dużo, rotujemy je nieustannie. Dzięki temu możecie ciągle wybierać coś świeżego i unikalnego na rynku. Staramy się być wyjątkowi na rynku, szukać małych importerów, małych eksporterów, małych rolników, od których możemy kupić kawę. Co za tym też idzie, mamy bardzo szerokie portfolio. W samym espresso mamy bardzo dużo pozycji. Mamy kawy bardzo klasyczne, czekoladowe, orzechowe, o bardzo niskiej kwasowości. Mamy kawy bardziej owocowe, wreszcie mamy kawy na przykład etiopskie, które charakteryzują się bardzo wysoką owocowością, kwiatowością, z wysoką, fajną słodyczą, więc pod espresso każdy z Was znajdzie coś fajnego. Nie palimy tych kaw super jasno, ani też super ciemno, żeby były wypalone w punkt i tak zrobione, aby każdy ekspres sobie z nimi poradził. Kolejną grupą produktową jest się przelewa. To jest taka codzienna kawa do ekspresów przelewowych, do kaw parzonych Alternatywnymi metodami parzenia, czyli pod tak zwany filtr. I tutaj też mamy 4 produkty po to, aby każdy z Was mógł znaleźć coś wyjątkowego. Mamy bardzo czekoladowe, klasyczne się przelewa klasyk. Mamy owocową kawę z Ruandy, która nazywa się Owoc.
Jak sama nazwa wskazuje.
Mamy kwiat, który jest etiopską po prostu kwiatową bombą oraz tropik, bardziej pokręcona kawka, w której ten smak obróbki, czyli natural, wychodzi na pierwszy plan. No i potem, jakby tego było mało, to mamy bardzo szeroki wybór kaw specialty Single Origin. Już tłumaczę, co to znaczy. Są to kawy od małych farmerów. Zależy nam na tym, żeby ta kawa była wyjątkowa, żeby w innych palarniach się nie powtarzały nasze kawy. Zawsze staramy się wybrać coś wyjątkowego i właśnie dlatego od czasu do czasu możecie zauważyć, że tych kaw jest 7, 9, 13 w ofercie.
13.
To właśnie po to, żeby każdy z Was mógł znaleźć albo coś czekoladowego, albo coś owocowego. Jeżeli chcecie znaleźć tam truskawki, też znajdziecie na pewno w jakiejś z naszych kaw.
Warto podkreślić, że kawy, o których mówimy, absolutnie nie są aromatyzowane. Ten smak i aromat pochodzi z ziarna. Duży wpływ na to, jak kawa smakuje, ma miejsce uprawy tej kawy, ma obróbka, czyli sposób, w jaki wyłuskujemy ziarno z kawowego owocu oraz sposób palenia. Rzeczywiście sposobem palenia można sprawić, że kawa będzie smakowała bardziej czekoladowo albo bardziej owocowo.
Oprócz kaw, w których, tak jak Wam wspominałem, możecie znaleźć truskawkę, dżem dżemowy, morele czy czekoladę. To wszystko oczywiście pochodzi z kawy, nic tam nie dodajemy. Robimy czasami eksperymenty, które nazywamy barrel aged i to polega na wrzucaniu kawy do beczki, w której wcześniej był jakiś alkohol. Beczki pozyskujemy od małych browarów, naszych przyjaciół i tak z nimi działamy. Beczki mamy różnego rodzaju, bo czasami są to beczki po whisky, czasami po bourbonie, po jakichś dzikich, szalonych piwach lub winach. I to, co ważne, to to, że w tej kawce nie ma żadnego alkoholu, bo pozostał sam aromat, a wszystko już dawno wyparowało.
I ten aromat świetnie, świetnie uzupełnia się z kawą, którą nam wrzucimy, bo staramy się tak tą kawę starzeć, żeby beczka nie zakryła całkowicie charakterystyki naturalnej tej kawy. Więc mamy wszystko ładnie połączone, mamy kwasowość, mamy słodycz, mamy naturalne nuty, które posiada kawa, z dodatkową powłoczką smaku, które dała beczka. W HAYBie nigdy nam się tak naprawdę nie nudzi, bo mamy wiele, wiele różnych produktów oprócz kawy, które tworzymy z naszymi partnerami. Są to na przykład herbaty albo napoje, takie jak nitro, kombucha, Napoje bezalkoholowe i inne, ale również słodycze, no i fajne ciuszki. Mamy dużo różnego merchu, koszulki, torby, skarpetki, robimy nasze kubki, więc naprawdę jest tego cała, cała masa.
Najważniejsza jest dla nas jakość, dlatego jak przychodzi do nas sample, to sprawdzamy też zielone ziarno. Ja i Wiktor jesteśmy Q-graderami, więc mamy specjalne uprawnienia, aby przyznawać kawie punkty i oceniać zielone ziarno pod kątem defektów. Potem bardzo użytecznym narzędziem jest cupping, czyli testowanie, degustacja, smakowanie kawy. Robimy to codziennie, bo też codziennie wypalamy dla Was kawę. Palarnia działa mniej więcej od 6 do 18, kawa jest palona codziennie na świeżo, po tych samych profilach palenia. Zawsze jest dla nas ważne, żeby sprawdzić jej kolor. Korzystamy ze specjalnego oprogramowania oraz kolorymetru, czyli urządzenia do mierzenia koloru kawy. Dzięki temu mamy pewność, że kawa za każdym razem jest wypalona w ten sam sposób, do tego samego koloru, po tym samym profilu, więc Wy macie 100% pewności, że dostajecie ten sam produkt.
Pozyskiwanie najwyższej jakości surowca jest dość skomplikowane. Ta droga od plantacji do palarni jest bardzo długa, ale wszystkim, co trudne, zajmujemy się my. Dla Was pozostaje tak naprawdę najłatwiejsza i najprzyjemniejsza rzecz, czyli zaparzenie tej kawy. I uważamy, że to powinno być dla Was proste. W ten sposób właśnie kawę palimy i dobieramy. Pamiętajcie, że żeby zaparzyć dobrą kawę, nie potrzebujecie drogich sprzętów za miliony monet. Wystarczy zwykła kawiarka albo plastikowy dripper i założę się, że jeżeli użyjecie prostych parametrów stałych, to ta kawa będzie dobrze smakowała. W końcu naszym hasłem jest Effortless Speciality. To znaczy, że ma być prosto i smacznie, a całą resztą zajmujemy się my. Bardzo miło było Was gościć w naszej palarni tego pięknego, słonecznego dnia. Śledźcie uważnie, co się u nas dzieje, bo na pewno jeszcze Was czymś zaskoczymy. No i pamiętajcie, HAYB for life, pijmy dobrą kawę.